Witam Was bardzo serdecznie, mam na imię Adam i znajduję się w Ostródzie na Agro Show, Mazurskie Agro Show. Za mną hala wystawowa, jak widzicie, już pierwsza maszyna tutaj na drugim planie jest. Ja dzisiaj chciałem Was zabrać na takie małe turne, oprowadzić Was trochę po halach i pokazać Wam, co jest fajnego, co jest nowego, kto się wystawił, ale również powiedzieć Wam troszeczkę informacji na temat też konferencji, która się odbyła, która miała tutaj miejsce. Organizatorem całych targów jest Polska Izba Gospodarcza Maszyn i Urządzeń Rolniczych. Długa nazwa, w skrócie, jeżeli będziecie wyszukiwali informacji, możecie sobie wpisać pigmiur i wtedy też wszystkie informacje znajdziecie. Jest to organizator tych targów, a ja postaram Wam się troszeczkę też opowiedzieć i powiedzieć, co się wydarzyło i co się jeszcze wydarzy, ponieważ targi są dwudniowe. Dzisiaj jest sobota, targi jeszcze trwają jutro, więc może co, odwrócę kamerę i lecimy w takim razie zwiedzać targi i zwiedzać halę. Jeżeli się uda, proszę bardzo. Ok, udało się. Lecimy w takim razie na hale targowe. Tu przed nami pierwsza imponująca maszyna, ale zakładam, że dużo więcej jest ich w środku, więc szybko wchodzimy. Jest bardzo fajna godzina. Muszę Wam powiedzieć, że specjalnie wybrałem taką godzinę, ponieważ rano były tłumy. Rano było tak dużo osób, że trudno by było chyba nawet mnie usłyszeć oraz nie mógłbym przejść. Więc teraz troszeczkę tutaj widzę, że ludzie poszli na obiad, się troszeczkę rozluźniło, jest bardzo fajna pora, chociaż ludzi naprawdę bardzo dużo. To szósta edycja tych targów. Polska Izba organizuje po raz szósty. W zeszłym roku, z tego co mi wiadomo, było 250 wystawców, 40 tysięcy osób, więc naprawdę bardzo duże. Przejdziemy się trochę po halach, po maszynach. Pokażę Wam tutaj, ile bardzo fajnych maszyn różne firmy poprzywoziły. A później troszeczkę opowiem Wam na temat konferencji. Konferencji, która miała tutaj miejsce, na której byłem, którą udało mi się zarejestrować. I uważam, że nie lada gratka, ponieważ bardzo dużo cennych i fajnych informacji usłyszałem. I to wszystko będzie dostępne dla Was. Przejdziemy się tutaj.
Targi są dwudniowe, więc jeżeli ktoś będzie miał okazję i obejrzy odpowiednio szybko ten film, no to zdąży się załapać jeszcze na drugi dzień targów, dzisiaj pierwszy. Oczywiście nie jestem w stanie zajrzeć nawet do każdego boksu, więc nawet chyba nie będę próbował, ale chciałbym Wam pokazać no, ogrom tego i trochę maszyn przy okazji, bo wiadomo, że to Was też oczywiście interesuje.
Wystarczy jedno słowo, słońce mam nad głową.
Tu się przejdziemy, zobaczcie. No muszę uważać, żeby się nie potknąć, bo trochę utrudnień tu mam. Oczywiście wybaczcie, że nie przejdę po wszystkich boksach, ale jest to raczej niemożliwe. Także zasiądźcie wygodnie w fotelach. Bardzo przyjemnie teraz się idzie, naprawdę. Początek mówię, nawet nie próbowałem, bo musiałbym i krzyczeć, a teraz po prostu i wy poza tym lepiej wszystko będziecie widzieli. Mini silosiki, czysta energia. Słuchajcie, wrócę tutaj do konferencji. Na konferencji było bardzo dużo prelegentów. Osoby, które uczą w szkołach, uczą w Uniwersytecie Nauk Przyrodniczych i Rolniczych. I muszę Wam powiedzieć, że w bardzo przystępny i super jasny sposób opowiadali i mówili o tym, w jaki sposób, między innymi oczywiście, w jaki sposób radzić sobie w trudnych warunkach, w czasach no, suszy, która jest. Dokładny temat całej konferencji to były innowacje, rozwiązania w agrotechnice ze szczególnym uwzględnieniem nowoczesnych maszyn rolniczych. Posiłkowałem się tutaj kartką, bo dość długi temat, ale naprawdę, naprawdę bardzo ciekawy. Prelegenci opowiadali o mnóstwie i powiedzieli o wielu aspektach, między innymi o tym, że silosiki tutaj proszę, Że w trudnych czasach jest wiele osób też, które źle prowadzi gospodarkę, przez co sam przyczynia się ku temu. O, czekajcie jeszcze. Warmińsko-Mazurski Ośrodek Doradztwa Rolniczego. O, tu zajrzymy. Można pomachać albo nie. Można pomachać. Współorganizator konferencji, bardzo ciekawej właśnie, o której opowiadam. I muszę wam powiedzieć, że wszystkie te filmy i wszystko zarejestrowaliśmy na kamerach, więc udostępnimy te filmy po konferencji, podzielimy na działy, na zapewne prelegentów. Zobaczymy jeszcze, w jaki sposób dokładnie to zrobimy, ale naprawdę bardzo warto tego posłuchać. Więc jeżeli sobie, mówię, ustawicie dzwoneczek, subskrybujcie kanał, to na pewno was nic nie ominie. Wejdziemy sobie tutaj, o jeszcze bardzo fajne, duże stoisko. To na pewno nic was nie ominie. Mnóstwo wiedzy, naprawdę mnóstwo wiedzy, super wykłady. Uważam, że rzecz obowiązkowa wręcz, ponieważ tutaj właśnie biuro doradztwa, które przed chwilką odwiedziliśmy wraz z Izbą, naprawdę zorganizowali bardzo fajną konferencję i zaprosili mnóstwo osób. Gościem specjalnym był nawet minister rolnictwa, którego również wysłuchałem. Także subskrybujcie, dzwonki włączajcie za kilka dni, naprawdę bardzo fajne filmy. W zasadzie wykłady. No robi to wszystko wrażenie, naprawdę robi. Ja tak trochę zwracam uwagę bardziej na kamerę, już się gubię w tych alejkach, bo jest ich bardzo dużo. Także zapraszamy do Ostródy, Mazurskie Agro Show. Jest co robić, naprawdę, przez cały dzień jest co robić. Także filmy o tematyce, bardzo dużo na temat powiedziane jest na temat mechaniki, na temat maszyn, na temat tego, jak używać maszyny, na temat chemii, w jaki sposób ją używać.
Jest postawionych bardzo dużo pytań i udzielonych jest <laughs> bardzo dużo odpowiedzi. Także oczywiście wiadomo, że po całej konferencji każdy pytań miał wiele. Ja widziałem na uboczu, że naprawdę tutaj prelegenci starali się odpowiedzieć na nie. Były pytania łatwiejsze i trudniejsze, wiadomo. Wiele tematów budzi wiele emocji, ale naprawdę warto będzie tego wysłuchać. Już teraz zapraszam Was. A nie wiem, czy tu byłem. Przejdziemy na drugą halę. Przejdziemy na drugą halę. Tutaj jest kolejne maszyny. O! Dobra, lecimy dalej. Do góry. No, przejedziemy się schodami, zobaczymy, jeszcze tam nie byłem. Najwyżej wrócimy. Może wjedziemy sobie ruchomymi. Będzie płynniej jeszcze obraz. I się przy okazji no nie namęczę. Bardzo przyjemny. O, czekajcie, przepraszam bardzo panią.
Nic się nie stało.
Niechcący, ale pokażemy wam widok.
No wie pan co? <laughs> Jak pan mógł to zrobić? Zahaczyć mnie.
Okej. Przepraszam jeszcze raz. <laughs>
Nic się nie stało.
No i zobaczcie, tutaj jest. Tu się dopiero jeszcze. Ło. No to idziemy, chyba wzdłuż i wszerz. Lecimy po kolei, może po prawej stronie. Tu wejdziemy sobie. Mnóstwo maszyn. Naprawdę wam powiem, że z punktu logistycznego wszyscy ci wystawcy naprawdę bardzo się postarali, bo zorganizować to, wjechać tutaj tymi wszystkimi maszynami, to jest mega przedsięwzięcie. To jest bardzo fajnie, że to robią.
Tu wejdziemy sobie. Przejdę, postaram się przejść tak no w miarę równo, żeby niczego nie ominąć, ale pewnie jest to niemożliwe. A trochę pod słońce, więc zaraz skontruję. No tak, oglądam właśnie te wszystkie maszyny i muszę wam powiedzieć, że właśnie na wykładzie, na konferencji usłyszałem też bardzo dużo o tym, w jaki sposób używać, jak ich używać, dlaczego. Tu mamy stoisko, obejdę może tutaj to trochę tak. Podejdziemy, to już tak z daleka. Tak jak powiedziałem, przepraszam was bardzo, nie będę podchodził naprawdę do każdej z maszyn, bo nie wyszedłbym stąd. Jeden dzień mało, a jeżeli naprawdę jesteście jeszcze gdzieś blisko, mój przekaz dotarł do was, to zapraszam was serdecznie na targi Ostróda. Dzisiaj jest sobota, jutro w niedzielę jeszcze również jest otwarte. Zarezerwujcie sobie cały dzień.
Tak, gdzie? Bądź grzecznym dzieckiem.
Zobaczcie sobie, to jest. Wow. Super.
Teraz jest głównie przez
No to może wejdziemy w tą alejkę tutaj. Nie będę wam wymieniał firm żadnych, bo nie o to chodzi. Ale wszystkie kolory dostępne. Zielone, czerwone, różowe, srebrne. No tutaj ogromne maszyny, zobaczcie. Aż przystanę chwilę. Mogę wam też powiedzieć, że ta konferencja, która miała miejsce, cały czas o niej mówię, ale dlatego, że chyba największe wrażenie na mnie wywarło. No może nie największe, ale bardzo duże. Będzie kontynuacja na Zielone Agro Show. Zielone Agro Show jest w maju. Koło Lublina na lotnisku Ułęż. Tam są też pokazy. Byłem w zeszłym roku. Tutaj też nagrywaliśmy trochę materiałów, więc widziałem, jak to wszystko robi. Te maszyny, które tutaj stoją majestatycznie, no możecie je wszystkie zobaczyć, albo no przynajmniej te, które producenci wybiorą, zobaczyć je w akcji.
Tam następny.
Robią wrażenie. Bardzo fajnie, bo jest no, maszyny i duże, i te mniejsze. Ciągników cała masa. Zaraz się odwrócę, pokażę wam mega wielki kombajn. Może się cofnę trochę, bo go nie obejmę.
Maila
A teraz go widać w całej okazałości. Bardzo przyjemnie się idzie, naprawdę. Dobry to był wybór godziny. Trochę się cofniemy. O, przepraszam was bardzo. O. Zabawek bardzo dużo. Plac zabaw dla chłopców.
Posłuchaj, czy ty w razie coś byś przyszła teraz na 16, żeby z małym posiedzieć, bo ja jeszcze kurwa miałem...
Bardzo duże stanowisko, bardzo duże. Przejdziemy tu. Idziemy dalej. Opryskiwacze, ciągniki, wysięgniki. Jest wszystko. Tu mamy również siewniki. Bardzo dużo również jest powiedziane na temat punktowego działania w gospodarce. Bardzo dużo o technologiach najnowszych. No i oczywiście bardzo dużo na temat tego, w jaki sposób pracować i dbać o ziemię. Dlaczego dwa pola, które mają taką samą ilość opadów i są tej samej klasy, dają różne plony. O tym wszystkim dowiecie się właśnie w tych kolejnych filmach. No dobrze, nie będę Was zanudzał, bo chyba najlepiej, jeśli każdy zobaczy to na własne oczy. Jeśli zdąży przybyć do tutaj Ostródy, no to super. Na pewno drugą taką okazję będzie miał na Zielonym Agro Show, tak jak powiedziałem, w maju. No i na Agro Show, czyli największy tutaj największej edycji Agro Show koło Poznania.
I będziecie tam mogli sobie wszystko popodziwiać. Ja nie jestem specjalistą, więc nie będę Wam tutaj o tym wszystkim opowiadał. Chcę Was tylko zachęcić do tego, abyście przybyli. Oczywiście, żebyście skorzystali z wiedzy ludzi, którzy naprawdę przybyli tu specjalnie, żeby no troszeczkę przekazać cennych informacji i podszkolić. Trzymajcie się zatem, serdeczne pozdrowienia. No i do zobaczenia. Przybywajcie. Na razie.